Za nami 2021 rok. Agencja Rozwoju Przemysłu S.A., zarządzająca Tarnobrzeską Specjalną Strefą Ekonomiczną i Obszarem Gospodarczym Stalowej Woli, podsumowała rok, oceniając go jako rekordowy. A razem z nami dyrektor Tarnobrzeskiego Oddziału Agencji, pan Tomasz Miśko. Panie dyrektorze, dlaczego ten rok był rekordowy?
Tak jak pani wspomniała, podsumowaliśmy 2021 rok, rok jubileuszu 30-lecia Agencji Rozwoju Przemysłu i ten rok, jeśli chodzi o Tarnobrzeską Specjalną Strefę Ekonomiczną, był pod wieloma względami wyjątkowy. Przede wszystkim dlatego, że w tym roku wydaliśmy rekordową liczbę decyzji o wsparciu. Jest to 48 decyzji o wsparciu dla przedsiębiorców z czterech województw będących we właściwości naszej strefy. Jeśli chodzi o deklarację nakładów inwestycyjnych, mówimy tu o kwocie rzędu prawie 4 miliardów złotych.
Ten rok mijający, miniony, panie dyrektorze, był szczególny dla Stalowej Woli, bo to właśnie w Stalowej Woli udało się pozyskać potężnego inwestora z Korei. To chyba największy inwestor w historii strefy. Co to tak naprawdę oznacza dla strefy, dla państwa, no i dla Stalowej Woli?
Zgadza się. W tym roku udało się sfinalizować rozmowy z inwestorem. Pragnę tylko zaznaczyć, że te rozmowy toczyły się od listopada 2020 roku. Był to szereg spotkań, rozmów, analiz wspólnie tutaj z panem prezydentem miasta Stalowej Woli Lucjuszem Nadbereżnym. Byliśmy zdeterminowani do tego, żeby właśnie to Stalowa Wola stała się docelową miejscem lokalizacji tej inwestycji. Ostatecznie w listopadzie podczas uroczystości inwestor zadeklarował, że właśnie w Stalowej Woli zdecydował się na budowę swojej gigafabryki. Jak wiemy, w pierwszym etapie chciałby zainwestować prawie 2 miliardy 400 milionów złotych, ale będzie to tylko i wyłącznie etap pierwszy realizacji inwestycji z trzech, więc można mówić o dalekosiężnych planach inwestora na działce, którą planuje nabyć, 56 hektarach, prawdopodobnie zrealizuje trzy etapy. Rzeczywiście jest to największa inwestycja w historii Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Cieszymy się, że odczarowujemy Polskę Wschodnią, pokazujemy ją jako atrakcyjne miejsce, a taki inwestor uwiarygadnia Stalową Wolę jako prawdziwe miejsce przyjazne dla realizacji dużych inwestycji zagranicznych.
Panie dyrektorze, przed nami nowy rok, 2022. Proszę powiedzieć, jakie plany inwestycyjne ma agencja względem obszaru gospodarczego Stalowej Woli?
Więc właśnie, będziemy w dalszym ciągu rozwijać markę, którą w 2021 roku wykreowaliśmy, Europark Stalowa Wola, i w ramach tej marki będziemy realizować już pierwszą inwestycję. Ten pierwszy projekt dotyczy budowy inkubatora przemysłowego.
Ogłaszamy w tym momencie przetarg na wybór wykonawcy dla programu funkcjonalno-użytkowego, a następnie na podstawie tej dokumentacji projektowej będziemy wybierać wykonawcę robót budowlanych.
Co to oznacza, panie dyrektorze, inkubator dla przedsiębiorców? Co z tego będą mieli konkretni przedsiębiorcy?
Zgadza się. Przede wszystkim dostrzegliśmy, że na rynku stalowowolskim, ale i nie tylko, brakuje przestrzeni, gdzie mogliby korzystać z najmu przedsiębiorcy, którzy posiadają już pewien potencjał, ale nie na tyle duży, żeby decydować się na budowę czy najem hal wielkopowierzchniowych. To przede wszystkim obiekt, który stworzymy, będzie obiektem elastycznym, pozwalającym na realizację tam przedsięwzięć przez młodych, dynamicznie rozwijających się przedsiębiorców, kooperantów strefy. Dodatkowo w ramach naszych usług chciałbym wskazać, że w dalszym ciągu przedsiębiorcy mogą liczyć na nasze decyzje o wsparciu pozwalające im na zwolnienie z podatku dochodowego, czy to CIT, czy PIT. Po reformie Stalowa Wola w dalszym ciągu będzie tym najbardziej atrakcyjnym miejscem. Mogę powiedzieć, że intensywność pomocy publicznej będzie najwyższa, jeśli chodzi o skalę Unii Europejskiej.
Czyli wszystkich przedsiębiorców działających na terenie Stalowej Woli zapraszamy do siedziby agencji, do Tarnobrzega. Tam można uzyskać wszelkich informacji, no i oczywiście wsparcie.
Jak najbardziej zapraszamy do naszej siedziby na ulicy Zakładowej 30 w Tarnobrzegu. Prócz decyzji o wsparciu oferujemy jako Agencja Rozwoju Przemysłu szereg instrumentów finansowych, które mogą być elastycznie wykorzystywane przez przedsiębiorców podczas procesu inwestycyjnego. Tutaj z kolei o kontakt można zabiegać w Lublinie, tam mieści się Centrum Obsługi Przedsiębiorców, które w swojej właściwości ma teren województwa podkarpackiego.
Bardzo dziękujemy za rozmowę. Naszym gościem był dyrektor Tarnobrzeskiego Oddziału Agencji Rozwoju Przemysłu, pan Tomasz Miśko. Dziękuję panu.
Dziękuję za rozmowę.